Cześć, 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 witam, witam. Ja jestem Natan, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nagrody za Rivals, Ligę Piątą. Otworzymy dużo play playpicków za poziomy mam akurat. Otworzymy sobie inne paczki. Mm, mam ulepszone nagrody teraz w tej lidze. I teraz widzicie, jakie nagrody dostaliśmy. dwadzieścia pięć tysięcy monet i przetestujemy sobie piłkarza y, Mateos, chyba tak to się mówi. Nie wiem tak dokładnie. To jest bardzo dobrą kartą. Jest i, a kosztuje tylko w sumie jest trzydzieści tysięcy. A ma e, no bardzo dobre statystyki. Widzicie, widzicie właśnie, jaki ma playstyle. Więc jeśli macie takie trzydzieści tysięcy, no to polecam wam go kupić po prostu. Okej. A teraz przejdźmy do nagród. Teraz mamy najpierw play piki. Okej. Okej, jesteśmy teraz już, już w sklepie. Musiałem zrestartować grę, bo właśnie ją odpaliłem i już się ścięło. Teraz widzicie, jakie, jakie mamy play piki. Nie są one wymienne. Zacznijmy od trzy razy osiemdziesiąt cztery plus. E, Okej, Wayne Rooney. E, fajnie, fajnie. Ma napastnika. Ma napastnika. Kosztuje on, obstawiam, dwadzieścia trzy tysiące, prawda? A, no jednak trzydzieści, a nie, dwadzieścia cztery. Okej. Ujawnij wszystko. E, ma Pileon osiemdziesiąt dziewięć, Fodej. No i takie coś możemy trafiać nawet teraz. Na pewno tutaj wszystko to będzie walkout, ale czy będzie coś do pierwszego składu? Okej. No nie. Inny Rooney to może sobie nim zagram, ale nie wiem, zobaczę jeszcze. Dobra. Teraz mega paczka wymienna. Będzie walkout? Bez walkoutu, czyli wszystko Pixel raczej, nie? Na pewno walkout będzie bez walkoutu. Plus na pewno walkout, nie? To, to nie jest wymienne chyba. Dobra, jest, ale... Co? Co? Nie, chociaż paczka podsumowania może.
Dobra, chociaż
Aha. Aby nie chcę się tego, jak się nazywa klub.
Trzecim widzimy
Mhm.
Co? Jak czerwona kartka? Za co niby? Gol jeden do zera. Bo gram z fatalnym przeciwnikiem. Ale za co ja dostałem czerwoną kartkę? No nie wierzę. dwa do zera gol. Pyk, trzy do zera. I mamy rage quit. Pięknie. A nie wiem, ten Mateos to czerwoną kartkę, nie wiem, za co dostał. Sprawdzę sobie to. Dobra, teraz po meczu zrobiłem nam play picka. Dwa play picki osiemdziesiąt trzy plus, e, dziesięć ich jest. Znaczy dwa są, ale dziesięć kart. Okej. Jest Messi. osiemdziesiąt osiem, weźmiemy go sobie. A trzy mogę wybrać. Jeszcze Rodrigo. No i Romero. Okej. Takie trzy karty. Fajnie. I to. No teraz nic dobrego. Oprócz tej Renard. No i to tyle. Okej. No i będziemy mieli zaraz. Otworzymy sobie paczkę nieśmiertelnych F U T osiemdziesiąt dziewięć plus i trzy paczki osiemdziesiąt cztery plus i siedem kart. Ale najpierw sobie zagramy jeszcze mecz i dopiero na koniec sobie te wszystkie paczki. Dobra, gramy sobie, to jest ten ostatni mecz i jeśli go wygramy, to będziemy mieli wszystkie wygrane chyba razy dwa. I gol jeden do zera, szybko, trzecia minuta. Tak, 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 tak. I wtedy pobiegnę tu i będzie gol. Okej, dwa do zera. W sumie bardzo fajna akcja. Taka tiki-taka jak z jakiejś Barcelony sobie. Być serio fajna akcja, ale kliknąłem podanie i dopiero próbowała podać dwie sekundy po tym. Bum, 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 bum.
Ale piękna akcja. trzy do zera. Halo? Co on robi? A, Rage Quit. Dobra. No i to już koniec w sumie meczu.
Więc teraz meczu.
Otwieramy te najmocniejsze paczki. Będzie walkout, środkowy pomocnik, Gündogan, osiemdziesiąt siedem, tak? On ma osiemdziesiąt siedem, tak? Ma osiemdziesiąt siedem, podwójny walkout to jest. Nie obraca go Son. Okej, bardzo fajna karta. I o, Del Piero! Okej, fajna karta chyba. Chociaż... Hmm. Okej, może pod jakąś ewolucję. A ile on kosztuje? Bo... <laughs> sześćdziesiąt tysięcy, dobra. Dobra, na razie pierwsza. Pierwsza oddała. Walkout, ale skipujemy. osiemdziesiąt osiem, karta to chyba będzie, tak. Mid. A, ja widziałem Anglię. Znaczy, ja widziałem Francję. A to jest nie... Dobra, nie, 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 nieważne. Walkout. Kimmich. No, fajne w sumie, fajna paczka. Ten Del Piero, nie wiem czemu nic nie kosztuje i teraz. Ostatnia paczka. Co to jest? Eee, Okej, okej, mamy teraz sto siedemdziesiąt dwa tysiące, już ktoś go kupił. No i to byłoby w sumie to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć!